Jak dzięki sztucznej inteligencji i automatyzacji nie tracić sprzedaży? Wiesz, co jest najgorszym procesem sprzedażowym w dziewięćdziesięciu procentach firm? I tu Cię zaskoczę, nie jest to wcale generowanie leadów, tak samo nie jest to domykanie sprzedaży. Największym problemem, który kosztuje Cię realne pieniądze i którego dodatkowo nie widać, jest kwalifikacja leadów. Brakuje decyzji, brakuje reakcji, czyli brakuje całego systemu i to właśnie przez to tracisz tysiące złotych miesięcznie. To jest właśnie ten niewidzialny koszt, ale jest też dobra wiadomość, bo można go w łatwy sposób wyeliminować i to właśnie z użyciem automatyzacji i sztucznej inteligencji. A wiesz, co jest najgorsze? Że większość firm inwestuje naprawdę duże pieniądze w marketing, to znaczy daje duży budżet na reklamy, tworzy landing page, lejki sprzedażowe i tak dalej. A gdy klient już się skontaktuje z taką firmą, czeka kilka, kilkanaście godzin, a jak wiadomo, w tym czasie lead się ochładza, to znaczy emocje tej osoby opadają i sprzedaż przepada. Dlatego bardzo podoba mi się to porównanie, że system sprzedaży bez reakcji natychmiastowej to jak, reak- jak restauracja bez kuchni. Niby wszystko gra, ale jednak nie działa. Cześć, nazywam się Julia Jakubowska, interesuję się sztuczną inteligencją i biznesem, a w tym filmiku pokażę Ci, jak zbudować proces i dlaczego w ogóle warto zbudować ten proces, który automatycznie kontaktuje się z leadem w ciągu dosłownie kilku sekund, a i pozwala Ci, twojemu, Tobie lub Twojemu handlowcowi nawiązać szybszy kontakt, dzięki czemu zwiększysz Twoją sprzedaż. Druga rzecz, czyli przepalanie budżetu. Zobaczysz, jak odzyskać kontrolę nad Twoim R O I, bo każdy lead, który czeka, no to on stygnie, ochładza się i to tak jakbyś wrzucał Twoje pieniądze w ogień. Te pieniądze, które inwestujesz w reklamę, są po prostu przepalane. Co warto też zaznaczyć, że nie musisz wcale mieć rozbudowanego C R M-u ani działu I T specjalnego, bo pokażę Ci prostą automatyzację z wykorzystaniem A I do personalizacji, która zrobi za Ciebie pierwszą pracę, wykona za Ciebie pierwszy krok automatycznie i bez Twojego udziału. No i po czwarte, efektywność zespołu. Przestaniesz lub Twoi handlowcy przestaną marnować czas na słabe leady, które są po prostu niekwalifikowane i dzięki jasnym procedurom sprzedażowym Ty lub Twoi handlowcy przestaną gubić się w tych wszystkich leadach i zaczną działać z pełnym skupieniem tam, gdzie jest największy potencjał. Aby udowodnić Ci, jak bardzo to jest ważne, to chciałabym przedstawić tutaj badania z Harvardu, które pokazują, że czas reakcji ma naprawdę dramatyczny wpływ na skuteczność sprzedaży. Bo firmy, które skontaktowały się z potencjalnym klientem w ciągu godziny od zapytania, miały aż siedem razy większe szanse na zakwalifikowanie leada niż firmy reagujące po tej godzinie. I aż sześćdziesiąt razy większą szansę niż firmy reagujące po dwudziestu czterech godzinach. Tutaj na slajdzie przedstawiłam także źródło tych badań, także jeśli jesteś chętny, to możesz sobie sam przeczytać, uważam, że warto. Szybki kontakt wiąże się z największym zaangażowaniem klienta, bo klient jest tuż po wypełnieniu formularza, a więc jest najbardziej zmotywowany, jest także najbardziej dostępny, więc jest gotowy, aby rozmawiać i ewentualnie podjąć decyzję. Jeszcze sobie tylko szybko wyjaśnijmy, czym jest w ogóle kwalifikacja leada. Jest to proces takiej oceny, czy potencjalny klient, tak zwany lead w marketingu, spełnia kryteria, które wskazują na realne szanse dokonania zakupu, czy po prostu wpisuje się w profil Twojego idealnego klienta. Pierwszym krokiem tego procesu powinno być właśnie zdefiniowanie wartościowego leada. Możesz do tego użyć metody takiej jak BANT albo CHAMP. BANT to klasyczna metoda oceny leada i nazwa tej metody pochodzi od, pier-, jakby od pierwszych liter słów z języka angielskiego, w sensie na przykład B od budget i sprawdza ona właśnie budżet, decyzyjność, potrzebę i także czas zakupu. Pomaga Tobie jakby ocenić szanse sprzedaży. Z kolei CHAMP to bardziej nowocześniejsze podejście, bo najpierw bada problemy klienta, potem właśnie decyzyjność, możliwości finansowe i priorytety. Jest ona według mnie lepsza do sprzedaży takiej bardziej doradczej. A więc sam wybierz jedną z tych metod lub jeszcze inną i na podstawie tego ułóż pytania do formularza. Ważne jest to, żeby tych pytań było jak najmniej, żeby wymagały jak najmniej mm, wysiłku ze strony klienta, ale żeby dawały Ci jak najwięcej informacji. Drugi krok to obiecanie krótkiego czasu odpowiedzi, czyli już na poziomie formularza możesz na przykład napisać, że oddzwonimy za pięć minut. Trzecim krokiem jest automatyzacja pierwszego kontaktu, czyli w przeciągu kilku sekund dosłownie daj znać Twojemu klientowi, że informacja do Ciebie dotarła, wyślij mu na przykład es em es a, maila, e, z informacją, że zaraz skontaktuje się z nim handlowiec, a Twojemu handlowcowi lub sam sobie wyślij powiadomienie o nowym lidzie, a więc musi być taka osoba odpowiedzialna właśnie za ten szybki kontakt. Ktoś musi wiedzieć, że to jest jego obowiązkiem. No i następnie zbieraj te dane o tych leadach, to znaczy wpisuj je do swojego C R M-u albo nawet do prostego Google Sheetsa. Bo nawet jeśli jakaś osoba nie jest teraz gotowa, no to możesz się do niej wrócić później, możesz im wysłać jakiegoś lead magneta. Dane teraz są naprawdę bardzo cenne, więc jeśli już przeznaczasz swój budżet na reklamę, no to musisz wykorzystać maksymalnie to, co robisz. A teraz zmienię ekran i zaprezentuję Ci, jak działa cały system.
Wygląda w n osiem n i mamy w sumie dwie opcje stworzenia automatyzacji prostej, bez sztucznej inteligencji, bo jest to bardzo prosty zestaw kroków, które mogą się odbyć automatycznie bez e, modelu językowego, a można dodać, tak jak ja tutaj dodałam, dodatkowo mm, stworzenie spersonalizowanej wiadomości, czyli każdy klient będzie się czuł wyjątkowo, bo na przykład odniesiemy się w sposób naturalny do jego potrzeb. No i działa na takiej zasadzie, że mamy webhooka, który czeka za uzupełnieniem mm, formularza. Ja użyłam do tego Taliform, ponieważ można ładnie stworzyć e, formularz graficznie. Tutaj ja stworzyłam naprawdę bardzo podstawowy formularz, ale no, możliwości, jeśli chodzi o cały wygląd graficzny, są naprawdę świetne.
Em, Także jest łatwa integracja z WordPressem, no ale jeśli ktoś chce, no to można na przykład użyć w N osiem N wbudowanego mm, formularza, też się sprawdzi. Następnie na podstawie tych danych z formularza są przypisywane zmienne, w sensie tworzymy zmienne, jest tworzona wiadomość do klienta, która się odnosi do jego potrzeb. No i teraz tak, jest wysyłany e-mail do klienta, że zaraz skontaktuje się z nim e, handlowiec, ale dodatkowo jeszcze jest wysyłany S M S i to się dzieje w kilka sekund od wypełnienia formularza. Także tutaj e, pokazujemy nasz profesjonalizm i także klient czuje się taki em, wyróżniony, no bo wszystko jest spersonalizowane, tak? Teraz e, w sprzedaży bardzo, ja to tak przewiduję, że z tego, co widzę, co się dzieje na rynku, no to, że będzie dużą gr- rolę odgrywała personalizacja właśnie sprzedaży. Wszystko będzie musiało być spersonalizowane. No i jeśli już się skontaktujemy z klientem, to także od razu jest wysyłana wiadomość do zespołu. Zaraz zaprezentuję, jak ona wygląda. I dodatkowo lead jest zapisywany w C R M. Ja tutaj stworzyłam na potrzebę taki bardzo prosty, em, nawet nie wiem, czy można to nazwać C R M-em, tabelkę w Google Sheets, która jest na bieżąco uzupełniana, dzięki czemu na przykład handlowiec później sobie tutaj może odznaczyć, że e, zaraz zobaczysz, jak to wygląda, ale jak już na przykład e, skontaktuje się, to że czeka na ofertę i tak dalej. Więc tutaj warto coś takiego mieć. A więc uzupełniłam formularz jakimiś danymi i klikam wyślij. No i możemy sobie podglądać w N osiem N, jak to wygląda. Tutaj pojawi się też e, ekran z mojego telefonu, aby zobaczyć, że handlowiec od razu dostał informację o nowym leadzie, a klient otrzymał S M S z informacją o szybkim kontakcie i także e-maila z taką samą informacją. Ja do wysyłania S M S-ów używam e, S M S A P I. Tutaj mają bardzo korzystne, mm, korzystne ceny, więc jeśli sam tworzysz automatyzację, no to możesz sobie nawet przetestować za darmo. E, Myślę, że naprawdę warto spróbować.
I na koniec chciałabym podzielić się z Tobą genialnym według mnie cytatem. Automatyzacja nie gwarantuje sprzedaży, ale jej brak gwarantuje straty. I jeśli nie chcesz dalej liczyć tych strat w Twoim biznesie, to kliknij w link w opisie, aby umówić darmową konsultację, na której porozmawiamy, jak wdrożyć tą automatyzację do Twojego biznesu. Dzięki wielkie za oglądanie i do następnego odcinka. Cześć!